Oto nowe, niezwykle wytrzymałe i kompaktowe akumulatorowe wiertarko-wkrętarki udarowe Bosch Robust Series, modele G S B czternaście koma cztery i G S B osiemnaście V E dwa L I Professional. Wydajne silniki oferujące moment obrotowy osiemdziesięciu niutonometrów w klasie czternaście koma cztery wolta oraz osiemdziesięciu pięciu niutonometrów w klasie osiemnaście woltów umożliwiają wykonanie najbardziej zaawansowanych prac związanych z wkręcaniem i wierceniem w drewnie i metalu oraz w murze dzięki dodatkowo włączanej funkcji udaru. Zwarta konstrukcja i głowica długości dwustu dwudziestu ośmiu milimetrów sprawia, że są to najmniejsze akumulatorowe wiertarko-wkrętarki udarowe w swojej klasie. Ponadto urządzenia posiadają elastyczną obudowę DuraShield, dzięki czemu zachowują pełną sprawność nawet po upadku z wysokości dwóch metrów na beton. Unikalny elektroniczny system E M P chroni silnik przed przeciążeniem, gwarantując urządzeniu długą żywotność. Wypróbuj niezwykle wytrzymałe i kompaktowe wiertarko-wkrętarki akumulatorowe z funkcją udaru G S B czternaście koma cztery i G S B osiemnaście V E dwa L I Professional. Naturalnie z praktyczną walizką systemową L-Box.